Witajcie kochani, dzień dobry Patryku.
Cześć Darku, witajcie fani czarnego sportu Speedwaya. Siema.
Tym razem jest na tapecie Lublin, czyli zespół, który w dwa tysiące osiemnastym roku w dość niesamowitych okolicznościach awansował do Ekstraligi, który wprowadził, można powiedzieć, bardzo sporo świeżego powiewu, jeśli chodzi o tą trochę czasami, mam wrażenie, zasiedziałą Ekstraligę, bo bywają takie zespoły jak Rybnik, kiedyś to była Zielona Góra, które balansują non-stop, za słabe są na Ekstraligę, za mocne na pierwszą ligę. Oprócz Lublina jest Grudziądz, o którym ostatnio wam opowiedzieliśmy, przeanalizowaliśmy szanse tego zespołu. A dzisiaj właśnie Motor, który robi strasznie moim zdaniem pozytywną atmosferę, jeśli chodzi o Ekstraligę. Jak ty widzisz, Patryku, ten zespół, tę obecność, jakie ty masz myśli w ogóle związane z Lublinem, że tak cię zahaczę?
Ja myślę, że ja widzę więcej niż ty, bo ja tu paluszek podniosłem, ale że zero reakcji, widzę, że jesteś w swoim świecie, tam odjechałeś kawałek. Za Lublin chyba już.
Monolog musi być.
Ale wiesz, żebyśmy się widzieli, żeby był kontakt z bazą, także to będzie fajnie.
No, no. <laughs>
Bo ja oczywiście chciałem powiedzieć, że
Czekaj, mam tu scenariusz, a nie będę patrzył się na ciebie.
no tak, bo najlepiej sobie Zieloną Górę, wiesz, wymienić i potem nie czekać na kolegę, który przecież ma idealną...
Zacznie jechać po mnie o tej Zielonej Górze. <laughs> Nie moja wina, że się pojawia.
Nie, ale jakbyś mi dał chociaż jedno zdanie dzisiaj skończyć, oprócz wstępu, który zaczynaliśmy już cztery razy, to byłoby fajnie, wiesz.
No dobrze. Proszę cię.
Bo chyba nie ma lepszego przykładu niż Gdańsk, który no fakt faktem już od, od wielu lat w Ekstralidze nie był, ale no to samo jest góra, dół, góra, dół, góra, dół, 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 góra, dół, dół.
Mhm.
No nie wiem, czy jest taka piosenka, ale Laskotek na płotek mi się kojarzy.
Mhm.
W każdym razie, no tak. Wydaje się, że no oprócz tego, że wiadomo, e, ten niesamowity awans to, to była sprawa no, potężna, tak jakby do dzisiaj to jest słynne te odrobienie czternastopunktowej przewagi, straty po pierwszym meczu. Ale faktycznie na przykład ten zabieg, który mają teraz, to czyli dwa kewlary, jeden na wyjazd, jeden na mecze domowe, więc to, to nie jest coś typowego, to jest pierwszy raz takie coś w Polsce. Jak to mówił chyba w wywiadzie Mikkel Michelsen, to już ma swoją tradycję w Anglii, ale przede wszystkim to oczywiście są piłka nożna, tak nie wiem, koszykówka, tego typu ligi, tego typu sporty, a w Polsce tutaj to jest nowość i No i fajna ekipa, tak jak mówisz, kibice niesamowici, tak, też zawojowali w tym sezonie poprzednim cały świat tymi swoimi podnośnikami w czasie kowida.
Hmm.
Niesamowite rozrosły się te trybuny podniebne, jak to je nazywali, i mówili o nich przecież na całym świecie tak naprawdę. Więc widać, że no jest tam głód żużla, bo to też jest jedna z niewielu drużyn, które, które nie zdobyły tytułu mistrza Polski nigdy. Miała ta drużyna chyba w dziewięćdziesiątym pierwszym roku jedyny srebrny medal, z tego co kojarzę. Zresztą Gdańsk też jeszcze złotego nie miał.
Mhm.
Ale widać, że sprawnie prowadzony klub, jest tam jakaś myśl przewodnia i tak jak mówisz, to nie jest takie coś, że spada i, i potem wchodzi, wchodzi, spada, tylko jest to nabudowanie faktycznie jeszcze do, nie, do, nie dopukali się do fazy playoff, ale chyba ten sezon będzie no, idealnym momentem i ta drużyna jest zbudowana na, na to, żeby przynajmniej w tej czwórce się znaleźć.
No tak, to jest zespół mocno po przejściach. Ogólnie mówię zespół, bo tych zespołów lublińskich było od roku tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego, czyli od powołania w ogóle sekcji pierwszej sekcji żużlowej kilka, ale wspomniałeś rok dziewięćdziesiąty pierwszy, no to to był ten okres, wiadomo, kolorowego rozkwitu, ten początek stopniowej profesjonalizacji sportu żużlowego w Polsce. Lublinianie, co ciekawe, tak jak teraz powiedziałeś, że też wprowadzają te standardy jako pierwsi, to też w dziewięćdziesiątym roku byli pierwszymi, którzy sprowadzili mm, Stranieri. Co, co prawda to nie był pierwszy Stranieri w historii, bo już w latach osiemdziesiątych w polskiej lidze zdarzały się tam Kreso Omerzel, pamiętam, to był jakiś jugosłowiański zawodnik, bardzo słabo znany mimo wszystko, ale był już, pojawił się gdzieś tam chyba w Krośnie. Ale Hans Nielsen właśnie w dziewięćdziesiątym roku zawitał na chwilę do Lublina, w dziewięćdziesiątym pierwszym odjechał pierwszy pełny sezon dla tego zespołu i to był taki dream team, można powiedzieć, cudowne lata dziewięćdziesiąte dla Lublina, bo y, był tam też Antonin Kasper, słynny, nieodżałowany Lee Adams, Marek Kępa, czyli ojciec y, prezesa y, dzisiejszego klubu lublińskiego Jakuba. Darek Stenka z Gdańska wtedy przyszedł tuż przed, był Darek Śledź, wychowanek Jerzy Mordel, Marek Muszyński. To naprawdę był kapitalny zespół, który przez te, bodajże o ile dobrze pamiętam, sześć lat od dziewięćdziesiątego pierwszego roku do upadku sekcji żużlowej i spadku w dziewięćdziesiątym piątym naprawdę ciekawie sobie radził. Tak jak powiedziałeś, Patryku, jedyny srebrny medal w historii, jeśli chodzi o rozgrywki najwyższej ligi w Polsce. Najwyższym honorem, laurem, jeśli chodzi o drużynowe rozgrywki dla tego zespołu, to był medal młodzieżowych drużynowych mistrzostw Polski, złoty, jedyny, w osiemdziesiątym czwartym roku zdobyty.
I tak jak potem powiedziałem, Motor istniał do dziewięćdziesiątego piątego, potem e, były aż trzy kluby przez te kilka kolejnych lat i właśnie dwa tysiące siedemnasty rok to jest ta nowożytna era Lublina. Tam cudowny sezon dwa tysiące siedemnasty, przegrana w finale drugiej ligi z Gnieznem, wygrana w barażu z Rzeszowem. W dwa tysiące osiemnastym roku w ostatnim wyścigu Robert Lambert i Andreas Jonsson, którzy już nie jeżdżą w Lublinie, Jonsson już nawet skończył karierę, przywieźli Lokomotiv Daugavpils na cztery dwa. Odrobili, można powiedzieć, to, co <laughs> wydawałoby się nie do odrobienia. Z tamtego składu tylko Dawid Lampart się ostał, ale to też no, <laughs> na doczepkę można powiedzieć w tym roku.
Czyli tak wyłożyłeś wszystkie karty, a ja mam teraz je pozakrywać i podkrywać na nowo, tak?
Dokładnie, no po, po, powiedzmy w takim razie o sezonie dwa tysiące dwudziestym, bo to był drugi sezon w Ekstralidze lublińskiego zespołu. Jak ty go widzisz? Jakie wrażenie wywarło to, co Lublina, Lublinianom się udało uzyskać?
Nie, nie, nie. Nie, Darku, Darku, to nie będzie tak, że ty będziesz to prowadził, nie będziesz mi mówił, z jakiego ja mam sezonu zaczynać, bo przeleciałeś wszystkie poprzednie. Także daj mi się cofnąć, bo, bo rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty i ten pamiętny występ Hansa Nielsena to jest perełeczka, moim zdaniem jedna z niewielu takich prawdziwych na polskim YouTubie, bo można sobie odpalić, poszukać tego filmiku, kiedy on przyjechał z pompą, to nasz wspólny kolega Kuba pod, podrzucił mi ten, ten filmik, kiedy on y, ze swoim prowiantem przyjechał na mecz, bo powiedział, że przecież wiózł taki kawał drogi, to przecież nie będzie próbował tej kuchni polskiej, skoro ma swoje te kanapki, więc to jest tak przegenialny kilkunastu czy kilkudziesięciu nawet minutowy fragment, gdzie też oczywiście są fragmenty wyścigów e, i tego, że przecież wszyscy myśleli, że to będzie prima aprilis, to był pierwszy kwiecień, nie wiem, czy kojarzysz, pamiętasz, ale wtedy przegrał tylko z Eugeniuszem Skupniem, czy Skupieniem.
Tak. Mhm. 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 Tak, tak. Mhm. No jak z Zakopanego to Skupń, a mhm.
Generalnie Gienek się skupił i Hansa, Hansowi tą jedyneczkę urwał i skończył tak, skończył z czternastoma punktami.
Powiózł po płotach, no no.
Także to jest coś wspaniałego. To wystarczy wpisać, myślę, Motor Lublin pewnie, Hans Nielsen i to wam wyskoczy. No przegenialna historia i łezka się może zakręcić fa- fanom.
Mhm. A może dołożymy link na YouTubie w komentarzach, tak, do dzisiejszego odcinka.
Pewnie, pewnie. A co ciekawe, jak sobie wpisałem tak Motor Lublin, no mówię, a zrobię jakiś taki research i wyskoczyło mi z racji tego, że jestem za granicą, Wikipedia po angielsku i patrzę, że Motor Lublin, właśnie tak jak mówisz, to klub, który istniał od sześćdziesiątego drugiego roku do dziewięćdziesiątego piątego i koniec.
Mm.
Gdyby nie to, że można sobie przeskrolować w dół, to nagle tam się właśnie nawet w tej angielskiej, brytyjskiej wersji pojawia, że właśnie potem był L K Z, potem T Z, potem K M Z i tak dalej, ale no jakby Motor Lublin jest dzisiaj, więc te przedrostki tylko jakby dochodziły, czy odchodziły, więc no trochę dziwi.
Mhm.
Tak na początku jak sobie pomyślisz, o, jadę do Lublina, czy tam jest jakiś żużel, a no już dobre dwadzieścia sześć lat nie ma, więc no nawet nie będę szukał stadionu, tak? A jakby pojechał, to by się trochę zdziwił. A sezon dwa tysiące dwudziesty. Powiedziałbym coś o nim, gdyby nie to, że wiem, że już mówię za długo i tutaj taka nauczka dla kolegi redaktora i
Nie, no dobrze, bo jak już wy... na początku wypomniałeś mi <laughs> i tak się rzucasz, to teraz pozwól, że ja się zacznę rzucać.
nie, no, nie, nie.
<laughs>
<laughs> Nie no. Nie no, co tu dużo mówić, no. Zresztą nawet po tych ocenach, wiesz, prezesów, zawodników, kibiców, tam nie ma żadnego, wiesz, rozgoryczenia, tam nie ma żadnego, wiesz, żadnych pretensji. Wszyscy wiedzą, że sezon był dobry, przegrany tak naprawdę playoff przez jeden punkt, więc no, wiesz, wiadomo, mecze, jeden bieg, wiadomo, Grysza Łaguta, co tam temu doświadczonemu panu się przytrafiło w jednym biegu. Tutaj taki
No tak.
teaser, że to była kreda, nic więcej. Ale oprócz tego, no świetny, świetnie się ich oglądało. Do pewnego momentu naprawdę byli w gazie. Potem coś się posypało. No ale cóż, jadą dalej i, i, i naprawdę, tak jak mówisz, jest to świetny klub, świetni kibice, do tego jeszcze mają jakieś tam swoje podcasty czy radia, więc tutaj też będzie pewnie rosło w siłę i, i nic tylko się cieszyć, tak jak mówisz, że jest taki klub i robi jakieś fajne zamieszanie, tak, a nie, a nie tylko burdel, czy tam jakieś podkopuje jakieś inne kluby na przykład.
Mhm. Tak. Czy jakieś akcje z Teneryfą i, i różnymi innymi rzeczami, co ostatnio w momencie nagrywania <laughs> naszego odcinka to są te najgłośniejsze hece teraz w polskich internetach.
Tak.
E, mi się robi bardzo fajnie a propos Lublina z tego względu właśnie, co powiedziałem o tych cudownych latach dziewięćdziesiątych. Wtedy to można, przynajmniej ja sobie liczę ten mój początek interesowania się tak na serio żużlem. I to wszystko było kolorowe, bo mieszkając w Zielonej Górze tam był Morawski, nagle te pompony latały, te Freddie Mercury grał We Are The Champions non-stop. Wszystko to było ładne i piękne i nie te smutne kewlary. I właśnie tak samo mi się wydaje, że to jest tutaj w Lublinie. W zeszłym roku było takie możliwo, takie, taka, przepraszam, takie niebezpieczeństwo, że posypie się ta atmosfera, bo jak pamiętamy po naprawdę całkiem fajnym dwa tysiące dziewiętnastym, po tym debiutanckim sezonie, nagle dochodzi Jarek Hampel za pięć dwunasta, który nie mieści się w Lesznie i okazuje się, że nowo zakupiony również Jamruk, a także Paweł Miesiąc, który robił furorę przecież w tamtym pierwszym sezonie, tam średnią bodajże jeden osiem wykręcił, o ile dobrze pamiętam, mogę teraz kłamać, ale, ale pięknie się oglądało go. No i co tu teraz zrobić, kto będzie jechał? Okazało się, że jakoś ta atmosfera jednak yy, nie przygasła. Fajnie się poprawili, jeśli chodzi o ten pierwszy sezon swój w Ekstralidze, bo nie dość, że zdobyli o wiele więcej punktów yy, ogólnie, tam było jedenaście z kilkoma bonusami w pierwszym sezonie, w zeszłym sezonie dziewiętnaście trzy plus trzy, w sensie trzy bonusy, piąte miejsce zamiast szóstego. I wydaje mi się, że największym chyba atutem, jeśli chodzi o ten zespół, yy, oprócz składu oczywiście, był tor jednak, bo w pierwszym sezonie tam troszeczkę jednak śliwek im się trafiło i, i, i to nie była, jakby można powiedzieć, twierdza w zeszłym Patryku, tylko z Częstochową przegrali u siebie i to tak dość niespodziewanie można powiedzieć, bo i Częstochowa potrafiła u siebie przecież przegrać i z Lublinem mm, między innymi. I tak patrzę, że naprawdę to wszystko im się tak y, y, fajnie okopało. Y, Powiedziałeś, że tam kilka rzeczy zabrakło, właśnie Grisza Łaguta za bardzo w, w tą kredę poszedł <laughs> i jeszcze ja właśnie takie miałem wrażenie, że patrząc na, na ten skład, na to jak sobie radzili ci zawodnicy, ciężko tak naprawdę zwalić.
Ale, ale przy, dodajmy, że, że, bez, że jakby dosłownie poszedł w krechę, żeby sobie ludzie nie myśleli, że jakiś nałóg mu się <laughs> przetrafił.
Tak, tak, tak. <laughs> Nie, nie, nie. No tam jeszcze była akcja przecież bodajże z Wiktorem Trofimowem, który też tam popełnił błąd, wjechał w partnera w wyścigu juniorskim i też to wszystko poszło w piach. Ale właśnie, patrząc na to, co robili poszczególni zawodnicy, jak to się rozkładało, ciężko mi tak naprawdę powiedzieć, że ktoś strasznie zawiódł, czy brak play-offów, tego jednego punktu, który właśnie Patryk Dudek urwał im w ostatnim wyścigu, że to jest wina jednego jakby zawodnika. Jak ty to widzisz?
Wiesz, przedsezonowe zapowiedzi, że Lampart i Trofimow, czyli dwóch Wiktorów, po prostu rozjadą całą, y, całą gromadę juniorską, y, tą swoją bilą y, lubelską, to jednak spędzło na niczym.
No tak.
Ale tak jak mówisz, przyjście Hampla, tak jak mówisz, no to było na pewno dobre posunięcie, ale i niby nie zepsuło, wiesz, takiej ogólnej atmosfery, ale jednak jakby się przyjrzeć i tak zapytać wprost i Pawła Miesiąca, i Kubę Jamruga, jak to jest u nich, to myślę, że to jednak był taki margines tego klubu, który chciałby długo o tym nie myśleć, co się działo w tym sezonie i zapomnieć o tym po prostu i jechać dalej, bo, bo, bo jakby tutaj oni pociechy z tego sezonu fajnego pod względem różnym, chociaż tym pandemicznym, ale jednak dużo dobrego się działo, to jednak nie będą chyba zbyt dobrze wspominać.
No dokładnie. A powiedz mi, jeśli chodzi o pozytywne rozczarowania w tamtym sezonie, to wiadomo, że Matej Zagar odjechał, można powiedzieć, no sezon życia to oczywiście <laughs> nie, nie jest do końca takie adekwatne stwierdzenie, bo to nie była średnia na poziomie dwóch i pół punktu na bieg, ale na pewno wskoczył na ten poziom, na którym przynajmniej ja <laughs> chciałbym go w tym roku widzieć, <laughs> ale ogólnie zawsze wydawało mi się, że to jest taki troszeczkę, no nie cud natury można powiedzieć, ale Zagar, Zagar należy do tych zawodników pokroju Rafała Dobruckiego, czyli dużych yy, żużlowców, wysokich, chudych oczywiście, bo teraz każdy jest na diecie, ale mimo wszystko to wymaga też techniki i często mi się wydawało, że właśnie to Zagarowi przeszkadzało wielokrotnie, że on musiał się napracować dwukrotnie, żeby zrozumieć, jak opanować maszynę, żeby tym chudym zmarzlikom i innym dudkom, dudkom yy, łapać się przynajmniej na szprycę. No i to była dziewiąta najlepsza średnia w lidze, druga w zespole. Kogo byś oprócz niego, bo zakładam, że też ci zrobił, poniekąd wyróżnił, jeśli chodzi o poprzedni sezon?
No, jakby Łaguta pojechał na swoim poziomie. Michelsen miał jednak do siebie dużo żalu za ten sezon. Też w niedawnym wywiadzie mówił o tym, że może nie to, że chciałby o tym zapomnieć, bo, bo ta średnia nie była jakaś tam um, tragiczna, <laughs> zresztą dwa zero, więc w ogóle o czym mówimy, no świetna niby, ale jednak czegoś zabrakło i, i, i też w Mistrzostwach Europy nie poszło mu tak jak ostatnio, bo przecież bronił tytułu i nie udało mu się go obronić, ale a to dało mu, by mu oczywiście przepustkę do Grand Prix, co też nie zwalał na ten regulamin, bo, bo mówi, że też w Grand Prix Challenge mógł sobie to wywalczyć, a mu się nie udało, więc jakby no, oliwa sprawiedliwa, jak to powiedział.
Mhm. No tak.
Bardzo fajnie mi się oglądało Hampla, bo naprawdę Jarek fajną robotę robi, tym bardziej, że go tak obserwowałem od tej strony e-menadżera, bo miałem go w zespole pod koniec sezonu, więc <laughs> naprawdę fajnie tam punktował i, i tak naprawdę u siebie i na wyjeździe, więc, więc fajnie to wszystko wyglądało. Szkoda, że też ta kontuzja Wiktorowi Lampartowi się przytrafiła na koniec. No i, i tyle, no nie wiem. No czegoś zabrakło, ale, ale, ale fajnie, fajnie.
No właśnie, jeśli...
Ogólnie bardzo pozytywny sezon.
Mhm.